Witajcie. Dzisiaj trochę inny odcinek, ponieważ ostatnio pomyślałem, że dobrym pomysłem by było małe wyjaśnienie paru spraw odnośnie tego kanału. Przede wszystkim, dlaczego przestałem nagrywać. Ponieważ już od ponad roku nie pojawiło się nic nowego, zdecydowałem się na stworzenie takiego filmu wyjaśniającego parę kwestii i w nim właśnie się tym zajmiemy. Po pierwsze, zwyczajnie brakuje czasu. Tworzenie animacji poklatkowych przedstawiających na przykład dwie walczące postacie jest dość czaso i pracochłonne, bo już samo zrobienie zdjęć do takiego pojedynku zajmowało nieraz kilka dni po kilka godzin każdego dnia. Zmontowanie też trochę trwało. Weźmy sobie za przykład mój pierwszy film. Dobrze pamiętam, jak go kręciłem i zrobienie tych około 600 zdjęć zajęło mi bodajże jakieś 4-5 dni, a połączenie klatek w jedną całość wraz z wrzuceniem filmu na YouTube'a trwało około 5-6 godzin. Zatem nawet taka 3-minutowa animacja wymagała poświęcenia konkretnej ilości czasu, nie mówiąc już o większych seriach, takich jak Cztery Ognie czy Gra Czasu, gdzie niemal każdy odcinek posiadał fabułę, zawierał w sobie zwykle ponad 2000 zdjęć. No tutaj było tylko mniej trochę i tutaj było mniej niż te 2000, a reszta miała więcej. No i nakręcenie takich filmów trwało miesiące. Po drugie, tematyka moich filmów jest dość mocno nieaktualna. Ostatnia generacja LEGO Hero Factory wyszła w 2014 roku. W tamtych czasach faktycznie się tym interesowałem i zbierałem dużo postaci. Mam ich do dziś chyba ponad 60.
I właśnie dlatego powstał ten kanał. Chciałem zrobić użytek z tego, co miałem. I faktycznie zrobiłem, a że w tym 2016 prawdopodobnie zainteresowanie serią jeszcze jakieś tam było. Postanowiłem spróbować swoich umiejętności w tworzeniu animacji poklatkowych i po prostu wykorzystać sytuację. Można tu też dodać, że zanim wrzuciłem mój pierwszy film, czyli to było to, no to jeszcze tam z miesiąc przed jego nakręceniem robiłem jakieś mniej zaawansowane animacje i po prostu no, ćwiczyłem też się uczyłem tego. W ten sposób kanał zebrał 1680 wyświetleń do dziś. Natomiast z wyliczeń wynika, że łącznie zdjęć we wszystkich filmach jest trochę ponad 19 tysięcy. To oczywiście nie jest za dużo, no ale jednak wrzuciłem tylko 20 filmów, z czego i tak jak tutaj widać, ten film na przykład żadnych zdjęć nie wnosił nowych. Tutaj był zwiastun, tutaj też. No i w sumie tak 5 filmów z tych 20 nie wnosiło żadnych nowych zdjęć, dlatego te 19 tysięcy jest zawarte w tych 15 pozostałych filmach. Trzeci i najważniejszy problem. Odkąd wrzucałem pierwsze filmy, minęło trochę czasu. Proszę bardzo. Pierwszy film na moim kanale. Data opublikowania 30 października 2016 roku. Obecnie nagrywanie tego typu animacji mnie już nie kręci tak jak kiedyś. Jest to niewątpliwie zajęcie pracochłonne, jak już wcześniej mówiłem. Minimalnym nakładem chęci i pracy ciężko osiągnąć zadowalający efekt, jak zresztą ze wszystkim. Natomiast ja nie mam już tych 11 czy 12 lat i z czasem zaczęło mi po prostu brakować chęci na kręcenie. Myślę, że pewien czas minął. Czy się więc ukaże trzecia część Gry Czasu? Szczerze nie wiem. Do teraz mam zrobionych bardzo mało zdjęć, aczkolwiek byłoby dobrze tę serię dokończyć. Ale jak będzie, to nie wiem.